Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Majki. I tak, zaczynamy nowy, ostatni dzień w... Boże, jak to się nazywa to... Nie pamiętam, jak się nazywa to miejsce. <laughs> A naprawdę, teraz mam totalny taki... Pusto w głowie, nie wiem, jak się nazywa to miejsce, w którym my jesteśmy. No ale... Tam, gdzie są narty, Boże. Na wakacjach tak jakby zimowych. I mi wyskoczyło przed chwilą powiadomienie o Festiwalu Młodości. I tak, polowanie na pustostworki. Rozmowa z Yamahanem pozwoli dzieciakom dobrze rozpocząć przygodę, której celem jest zostanie najlepszym łowcą wirtualnych pustostworków. Błogosławieństwa i Yamacian? Daj dzisiejszej młodzieży błogosławieństwa i spotkaj się z uroczą lokalną maskotką Yamacianem. Mi się wydaje, że to tak się tak czyta. Naleśniki z lodami. Te wyjątkowe naleśniki z lodami wyglądają tak uroczo, że aż żal je jeść. To świetna przekąska dla simów w każdym wieku. Papierowe kabuto. Spraw, aby twoje dziecko jak najlepiej przeżyło przygodę papierowego samuraja dzięki specjalnemu papierowemu kabuto. No i chciałabym tam pójść. Z Nadią na pewno. I myślę, że chłopaki tutaj zostaną. I myślę, że tutaj będą sobie nadal jeździć. Wiecie. Zostaną tutaj z Amelką, tak mi się wydaje. I na zmianę będą może tam sobie ćwiczyć. A my z Rafałem, Majką i Nadią pojedziemy tam. Rafał i Maja coś tam sobie porobią, a Nadia właśnie poćwiczy tam. Dobra, ja tu muszę też ogarnąć, bo to mi wyskoczyło tak nagle. Ucz korzystania. Weź ty posprzątaj to. Tutaj oni już ładnie zjedli. Rafał zrobił wegańskie burrito. Tutaj ze szpinakiem. A czemu ty chodzisz w kapciach? Znaczy w butach? Coś się nagle zmieniło, że będziesz chodził nagle w butach? Bo aż dziwne. Żeby nagle. Dobra, oglądaj. Zmyłaś? Super. No to chodź tutaj, oglądaj dalej i pogadaj trochę. Dobra, to teraz mama się tutaj ogarnie, tatuś wykąpie Amelkę, więc chodź tutaj się ogarnij. Tak, i tata chodź. Wykąp Amelkę w bąbelkach.
Już skończysz płakać? Idź mnie tam. Się ogarnąć. Trzeba maluszka wykąpać, ona się nie wyspała. Co gdzieś dziwne. No dobra, i wypoleruj do perfekcji i wytrzyj. Już ogarnięta? No to idź. Zła taka, że to masakra jakaś. Proszę jeść, posprzątać. Nie wiem tylko, czemu Gabriel chodzi w butach. Nagle. Nagle mogą? Idziemy, nie ma co czekać. Podróżuj. Zobaczymy, gdzie to jest w ogóle, bo nie wiem. Idziemy tak. Dawaj, Maja. Mi się wydaje, że to tutaj. Chociaż nie wiem, gdzie to miało być. Nie mogę? No dobra, zobaczmy. Zobaczmy może tu. No, tutaj pada deszcz. Co to? Baw się w deszczu. Okej, czyli... Tak, to jest tu. Tylko cholerka jasna, pada deszcz strasznie. O, i już zmieniłam. Zaraz będzie już słonecznie, ale zimno, jak na zimę przystało. Proszę bardzo podejść tutaj razem. Szkoda, że one nie działają te. No i że to nie działa. Chyba że ktoś tu przyjdzie nagle. Nie wiem, ale no już jest ładnie. Dobra, zobaczmy, jak to tutaj pięknie wygląda. Dobra, mamy tu piękną rzekę, niby jakieś takie chyba pola. Wyglądają na pola ryżowe, ale nie jestem pewna. Śliczna woda i można tutaj pływać, tylko jak do niej wleźć? A, tutaj pewnie, co? Nie, tutaj nie. Nie mogę chodzić. <gasps> Mamy tęczę! <gasps> Wow! Pierwszy raz zobaczyłam w Simsach tęczę. Od kiedy tu jest tęcza w Simsach? <gasps> Wow! Śliczna. Śliczna. Piękna jest. Tutaj możemy się kąpać, takie jakby sobie wejść do wody, ale no teraz bym nie chciała, bo jest na pewno zimno. Bardzo. Plan festiwali tutaj możemy zobaczyć. Tutaj piękne ścieżki. Ślicznie to po prostu wygląda. Naprawdę.
Przepiękny. I taki domek tutaj. Wow. Tu możemy sobie podejść. Nie no, ślicznie to wygląda, tylko... O nie, tędy możemy, tędy nie. Ślicznie to wygląda. Naprawdę. Dobra, ale wy moglibyście się przebrać, wiecie? Zostać, Maja niech zostanie w tym, ale wy to non stop się przebieracie w to, co nie trzeba. Eksperymentować, tu możemy rysować. A gdzie ten stworek? Tu. O. Zapytaj o te polowanie. A weź udział w polowaniu na pustostworki. Wirtualne pustostworki ukrywają się na festiwalu. Kliknij w jakimś miejscu i sprawdź, czy jeden z nich się tam nie kryje. Znajdź 10 pustostworków przed końcem festiwalu i przyjdź do mnie po nagrodę. Proszę bardzo. Zamów jedzenie sobie. Mamy te naleśniki z lodami czekoladowymi, waniliowymi, truskawkowymi i matcha. To ty weź sobie truskawkę. A ty, Maja, zamów sobie czekoladę. I co? Gdzie możemy znaleźć te pustostworki? Jak? Wróć na kwaterę.
Charkamazo? Boy. <laughs>
A, szukaj wirtualnego pustostworka. Dobra, w jakieś miejsce. No dobra, no. Nie, nie znalazła. Pokaż mi. Myślałam, że będą lepiej wyglądały.
Iba Blafa Yaz.
Jest to takie okej. Nadia tym razem nie miała szczęścia. Poszukaj gdzie indziej lub poczekaj chwilę, zanim sprawdzisz ponownie. Liczba wirtualnych pustostworków, do której pory zebrała Nadia. 0. Proszę bardzo, szukaj. I tu szukaj. O, tak możemy. 0. Niedobrze, szukaj. I tu szukaj, chodź tutaj. Nope, nadal nie. No to chodź, szukaj tam. Fajnie by było zdobyć. Gdzie wy jesteście? A, wy tutaj. No tak, bo jak ja wam nie każę coś zrobić, to wy stoicie i koniec. O! Okej, jednego pustostworka mamy. Tego nie mogę zabrać, nie.
Okej, on znika. Okej, dobra. O, kup kapsułkę, no właśnie. Drugi, dobra. Mamy, kto do ciebie tu dzwoni? Tamara. Myślę, że Artur, powinniśmy się zaprzyjaźnić. Myślisz, że to, żeby się... Nie wiem, nie znam. Odebrano przedmioty. Otwórz kapsułkę. Złoty. Super. To niczy kapsuła tutaj mamy. Otwórz. Okej.
Guapo.
No wiecie wy co? Już za godzinę się kończy? No i co? I to niesprawiedliwe, bo już się kończy.
Maybe Saquinario. Timus.
Nadal 2. No 3. Ale naprawdę dużo. A, aha, teraz już 0. Już the end. Tak, a poproszę kapsułkę chociaż jeszcze raz. Już koniec. No nie udało się. Trochę za mało czasu na to znalezienie. No i otwórz. Uuu. Simik, bestia z wolnego wybiegu. Ten to jest liczba gwiazdek. Madame Zoe. To jest jakiś chyba dobry. No, 500. Fu, fu, fu. Nie zezwalę na wizyty Yamachana. Fajnie. No dobra. No to na dobrą sprawę to tyle i... Co to? Festiwalowe życzenia. O, a no tak, no, po naszym tym. Weź podróżuj jeszcze. No to żadnych restauracji nie ma. O, ale nie, mamy tutaj lodowisko. To chodźcie. Jeździ. Jeździ, proszę bardzo. No nie będzie za długi ten odcinek, bo skupiłam się na szukaniu, więc przyspieszałam bardzo. No ale cóż, nie znalazłam, nie zdobyłam żadnej nagrody. Nie jestem usatysfakcjonowana tym.
Oni tam wyglądają, jakby się trzymali za ręce. W sensie trzymali się oboje, o, bardziej pod tym względem. Czemu czekasz w miejscu? Tu sprawność fizyczna jej rośnie, a jej motoryczność. O, i się wywaliła pierwsza. Dobra, nie ma co. Wracamy. Proszę bardzo. W ogóle tutaj tak. Tutaj nam się szykują w piątek urodziny małej Amelki. Tutaj w niedzielę urodziny Vincenta. Potem w środę urodziny Nadii. No i tutaj urodziny Gabrysia. Przed samym Sylwestrem. Aha, a Vincent po Sylwestrze. A walentynki nasi tutaj, tylko że chyba ich jeszcze odmłodzę. To chyba tak dla mnie nie może być, żeby oni już byli starzy, kiedy Amelka dopiero co dzieckiem się stanie, więc chyba ich jeszcze odmłodzę, że jeszcze dam im trochę dni na przeżycie, na przykład do jesieni. Do jesieni może bym, albo do przyszłej zimy. I wtedy bym im zrobiła urodziny jako, no, stazi, no. Muszą być chyba. Młodość nie jest wieczna. I ja widokiem Mai się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek się wam podobał. Już w kolejnym odcinku będziemy w naszym domku. Head for Bligley. <laughs> Glimmerbrook chciałam powiedzieć. Head for Bligley. Będziemy w naszym już domku z całą rodzinką. I no, coś tam będziemy robić na pewno. Prawdopodobnie coś Vincent z Arią. I może Ewa z Gabrysiem. Będziemy ich tutaj jakoś tak łączyć, więc młodzież będzie miała randkowanie i miłosne wzloty albo upadki. Zobaczymy, zobaczymy. Więc mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienie. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!